Bez krawata w Radiu Jard.
Kasia Kozioł, dzień dobry. Zbliża się wydarzenie, którego organizatorką jest Kamila Pałka-Bujkowska, znana szerzej jako Motofretka. Niesamowita kobieta, która nie tylko z sukcesami ściga się na torze, ale również dzieli swoją pasją, organizując tym razem wydarzenie skierowane do kobiet. Kamilo, dzień dobry.
Witam Was serdecznie.
dwudziestego czwartego maja w Białymstoku odbędzie się druga edycja Drift GirlCamp i o tym będziemy chcieć dziś porozmawiać. To jest edycja, która budzi szerokie zainteresowanie. Skąd w ogóle pomysł na stworzenie wydarzenia skierowanego wyłącznie do kobiet?
W momencie, w którym to ja zaczynałam driftować, było nas około pięciu w całej Polsce. Um, I kobiety skarżyły się, te, które mm, zaczynały, ale nie na taką skalę jak te pięć, um, które już jeździły w zawodach, że boją się wyjechać na tor, wstydzą się tego, co czeka je w opinii innych kierowców, czyli mężczyzn. No i stwierdziłam, że trochę im ułatwię te zadanie i stworzę po prostu miejsce, gdzie będą same kobiety i nie będą się oceniać, a mężczyźni mają wejście jak najbardziej, ale do pomocy w parku maszyn, a nie na torze.
No bo jest taka obiegowa opinia, że kobiety nie potrafią jeździć.
Jest, ale myślę, że to już się na przestrzeni czasu zmienia na korzyść kobiet, że jednak są bardzo dobrymi, rozsądnymi kierowcami, nieraz potrafią zaskoczyć mężczyzn.
To druga edycja wydarzenia. Jakieś wspomnienia, z których y, jesteś najbardziej dumna po pierwszej edycji?
Że w ogóle to się wydarzyło. Jestem <laughs> dumna, że zebrałam się w sobie, bo bałam się stworzyć to wydarzenie, bałam się, że nie podołam i zawiodę dziewczyny, które biorą w tym udział. Jednak się wszystko udało, dziewczyny były zachwycone i naciskają na mnie, żeby w przyszłym roku to jednak były dwudniowe e, treningi driftu na torze. Mm, no i to, jak dziewczyny się wspierały, bez względu na to, czy to były prozawodniczki, czy amatorki, dziewczyny, które dopiero zaczynały jeździć, e, czy dziewczyny, które mają milionowe wyświetlenia na mediach społecznościowych, to i tak wspierały się nawzajem.
A czy udało się jakieś wnioski po pierwszej edycji wyciągnąć? Wnioski, które przełożyłaś teraz na organizację drugiej edycji wydarzenia?
Um, udało mi się zebrać jeszcze więcej dziewczyn, znaleźć więcej miejsca na torze i do tego stworzyć strefę Cargill, czyli miejsca, gdzie mogą się wystawić dziewczyny niezwiązane z driftem, a posiadające na przykład ładne auta klasyczne bądź związane z innym motosportem.
Czy już dziś możemy powiedzieć, ile uczestniczek zgłosiło się do tego, żeby wziąć udział w wydarzeniu?
Jak najbardziej. To są czterdzieści dwie kobiety driftujące i dziesięć aut wystawowych.
Drift GirlCamp to wydarzenie, które zaprasza nie tylko początkujące, ale i zaawansowane drifterki. Jakie atrakcje, jakie Formy aktywności przewidziane są dla każdych, dla każdej z tych grup.
Na pewno na dzień dobry dziewczyny dostaną ogromne gift packi od wszystkich partnerów, którzy są razem z nami. Potem będzie sesja zdjęciowa upamiętniająca to wydarzenie. No i będzie około sześciu godzin driftu, ale oprócz tego po całym treningu wybieramy się na miasto i ogromna część tych dziewczyn zgłosiła chęć wyjścia na tyle, że restauracja, z którą współpracujemy, będzie musiała zamknąć lokal. Spodziewałam się, że będzie to około tam czterdziestu osób, a w tym momencie chęć wyjścia zgłosiło prawie dwieście osób. Takie wesele.
Ciut nie impreza masowa.
Dokładnie.
Czy program dostosowany jest do różnych poziomów umiejętności?
Tak, jak najbardziej. Um, umiemy dostosować wjazd kobiet na tor na tyle, żeby zarówno poradziły sobie zawodniczki biorące udział zarówno w europejskich, jak i polskich zawodach, ale także dziewczyny, które dopiero zaczynają albo które nie umieją. Mamy dostosowane do tego rondo, na którym będą mogły poćwiczyć.
Popatrzyłam sobie na informacje, jakich oczekujecie od dziewczyn, które chcą wziąć udział w wydarzeniu. Prosicie o podanie informacji o samochodzie, także o zdjęcia. Czy to ma związek z jakimś specjalnym podziałem na grupy?
Absolutnie nie. Chodzi mi o to, aby każda dziewczyna czuła się dopieszczona. Są też dziewczyny, które poszukują partnerów imprez albo które posiadają partnerów, więc chcę je jak najlepiej przedstawić, aby zarówno one były zadowolone, jak i firmy, z którymi one współpracują. Także wszystko jest robione na korzyść dla uczestniczek.
Motorsport to nie jest coś, co jest dla każdego, to jest sport niebezpieczny i bezpieczeństwo jest takim bardzo kluczowym elementem w waszym wydarzeniu również.
Jak najbardziej będzie zabezpieczenie medyczne, o to zadbaliśmy, ponieważ jest to duże wydarzenie i dla, jeżeli chodzi o uczestniczki, jak i osoby towarzyszące, ponieważ bramy są otwarte, można przyjść, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Plus do tego auta są przystosowane, dziewczyny wiedziały, jakie są wymagania co do auta. Wszystkie te wymagania są spełnione, ale oprócz tego i tak nasz sędzia techniczny sprawdzi te auta przed wjazdem na tor, czy aby na pewno wszystkie warunki zostały spełnione.
To może tak gwoli informacji dla tych, które nie zdecydowały się jednak wziąć udziału, ale być może w kolejnej edycji. Jakie są wymogi bezpieczeństwa dotyczące samochodu?
Wymagamy trzypunktowych pasów bezpieczeństwa, czyli tak dla wyprostowania to są zwykłe pasy, które posiadamy w samochodzie, kasku zapiętego na głowie, maty pod auto, gaśnicy w łatwym i szybko dostępnym miejscu, gdyby coś się wydarzyło, i zabezpieczonego klemu plusowego na akumulatorze.
Celem Drift GirlCamp jest nie tylko trening, ale też chcecie budować kobiecą społeczność. Jakie działania będą podejmowane Konkretnie podczas tego wydarzenia, oprócz wspominanej już kolacji, które będą dziewczyny ze sobą integrować.
Tak naprawdę w kuluarach, czyli w parku maszyn, będzie bardzo dużo rozmów między kobietami. Jedną z uczestniczek jest Karolina Pilarczyk, która była pierwszą kobietą w drifcie. I rok temu zdarzyła się sytuacja, gdzie na samym początku imprezy jedno auto udało, jakby uległo uszkodzeniu i Karolina bardzo szybko przyszła do tej uczestniczki, porozmawiała z nią, w cudzysłowie otarła jej łzy i powiedziała, że tak się zdarza i rozmowa trwała dość długo. Wiem też, że są dziewczyny, które chcą w przyszłości wziąć udział w profesjonalnych zawodach, więc będą między nami wszystkimi rozmowy, jak zacząć, jak sobie pomóc, jak pozyskać partnerów na kolejne sezony.
Czy sądzisz, że tego typu inicjatywa będzie w jakiś sposób wpływać na postrzeganie kobiet w tym sporcie, w drifcie?
Mm, ja bym chciała przede wszystkim, żeby kobiety przestały się bać jeździć i bać opinii innych kierowców, bo naprawdę żaden profesjonalny kierowca nie będzie oceniał tego, jak wychodzi danej zawodniczce. Każdy z tych kierowców jest skupiony na sobie, a fajnie jest, żeby tych kobiet było więcej. Już w tym roku na pierwszej rundzie Drift Open było jedenaście zawodniczek. Poradziły sobie lepiej, gorzej, ale pierwsze koty za płoty, także mam nadzieję, że to doda takiej trochę otuchy dziewczynom, żeby wyjeżdżać, nie bać się i po prostu spełniać swoje marzenia. Nie każda z nas musi super gotować, robić piękny makijaż, paznokcie czy coś typowo takiego kobiecego. Kobiety ślicznie odnajdują się w motoryzacji zarówno jako mechanicy albo kierowcy.
Wspomniałaś, że może to zmienić postrzeganie na to, jak kobiety jeżdżą, ale chodzi o samą technikę jazdy, czy chodzi o technikę jazdy bokiem?
Będzie, wiem, że przyjedzie z Krakowa um, kobieta, która uczy bezpiecznej techniki jazdy i ja sama u niej robiłam taki kurs, e, więc nie zdziwię się, jak będzie podchodziła do kobiet i z nimi rozmawiała o prawidłowym ustawieniu fotela i tak dalej. E, ale kobiety umieją bardzo bezpiecznie jeździć e, i tak jak powiedziałam wcześniej, już zmienia się ten cały stereotyp, e, tylko brakuje kobietom tej pewności siebie, jeżeli chodzi o motosport. Bo o drogę już nie, kobiety są pewne swoich umiejętności, natomiast czasem im brakuje tej pewności siebie w motosporcie. Bez względu na to, czy jest to drift, czy są to kajotesy, czy wyścigi samochodowe.
O taką twoją prywatną opinię po, teraz postaram się podpytać. Czy uważasz, że technika jazdy bokiem powinna być wprowadzona na egzaminach na prawo jazdy, bądź też na kursach na prawo jazdy?
Mało osób o tym wie, ale po skończonym prawo jazdy, ciężko mi teraz powiedzieć po jakim okresie, ale wymagany jest tak naprawdę kurs dokształcający na O D T J-ach, na których są maty poślizgowe. Warto jest tylko zaznaczyć, że wpadanie w poślizg na macie poślizgowej, a kontrolowany drift to są różne rzeczy. Sama się o tym przekonałam, bo bardzo pewnie pojechałam właśnie do Krakowa na skończyć ten kurs z, z techniki jazdy i okazało się, że auto na macie poślizgowej za, zachowuje się inaczej.
Zupełnie inaczej.
Dokładnie.
Także każdy kierowca powinien przejść taki kurs. To powinno być w jakiś sposób kontrolowane, czy te kursy są przez każdego kierowcę, bez względu na to, czy to kobieta, mężczyzna, przechodzone, aby to, co się dzieje na drodze, warunki atmosferyczne jesienią, zimą nas nie zaskoczyły.
Jakie są twoje oczekiwania wobec najbliższego wydarzenia?
Mam nadzieję, że pozostanie tak zwany good vibe, jak to się mówi teraz, i dziewczyny dalej będą się wspierały i będą naciskały na mnie, żeby jednak w przyszłym roku powstał to dwudniowy event. Bardzo chcą, żeby były to eventy w Białymstoku, a nie w innym miejscu. Ja im proponowałam inny tor, ale one stwierdziły, że nie, że one chcą, żeby to jednak odbywało się w Białymstoku. Um, oczekiwania? Nie wiem, czy nie zawiesiłam sobie zbyt wysoko poprzeczki, za rok nie będę musiała sama siebie przebić. I chciałabym po prostu, żeby wszystko się udało, żeby pogoda nam dopisała i każda dziewczyna e, wyszła z tego eventu zadowolona.
No właśnie, bo druga edycja odbędzie się na torze w Białymstoku, co sprawia, że to jest miejsce, które wybrałaś, że ono jest idealne do tego typu wydarzenia.
To jest mały tor, to może jest źle powiedziane, ale to jest tor techniczny o mniejszej, mniejszych rozmiarach niż inne tory w Polsce. Bardzo klimatyczny, ponieważ cały obiekt widać z trybun, więc zarówno dziewczyny, które są na torze, jak i ich wspierający mechanicy i rodziny widzą, co dziewczyny um, robią podczas driftu. Poza tym to jest moje rodzinne miasto i bardzo bym chciała, żeby ta impreza tutaj została, bez względu na to, ile w przyszłości byłoby uczestniczek i aut wystawowych, że gdzieś tam bym cały czas szukała tego dodatkowego miejsca, ale jednak, żeby to było na tym obiekcie. Zależy mi na tym, żeby wspierać nasze regionalne firmy, tak jak te regionalne firmy wspierają wydarzenie i żeby wspierać po prostu nasz region i pokazać, jaki Białystok jest wspaniały i że posiadamy tor, tor z budżetu obywatelskiego, czyli to my obywatele wybraliśmy ten tor.
Czy gdyby któraś ze słuchaczek po naszej dzisiejszej rozmowie zdecydowała się dołączyć, to czy jest jeszcze na to szansa? Gdzie szukać w ogóle informacji?
Jeżeli chodzi o strefę aut wystawowych, to tak, mamy jeszcze miejsce, zapraszam serdecznie. Natomiast jeżeli chodzi o driftujące kobiety, niestety, ale lista została zamknięta. Można się zgłosić, tylko ostrzegam, zapisuję na listę rezerwową. Gdyby się w ostatniej chwili okazało, że któraś z uczestniczek nie dojedzie, to wtedy uruchamiam listę rezerwową i być może uda się. Natomiast, tak jak mówię, została strefa aut wystawowych. Tutaj mamy miejsce. Zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś ma jakieś auto klasyczne bądź związane z innym motosportem, to miejsce się znajdzie.
dwudziestego czwartego maja Tor w Białymstoku zaprasza wszystkie uczestniczki, miłośniczki motorsportu na drugą edycję wydarzenia Drift GirlCamp, którego organizatorką jest Kamila Pałka-Bujkowska, znana jako Motofretka. Kamilo, bardzo Ci dziękuję za przybycie do studia Radia Jard.
Ja również bardzo dziękuję.
Bez krawata w Radiu Jard.